O historii umundurowania kamuflującego można byłoby napisać osobny artykuł, a nawet całą serię. Na potrzeby tego filmu warto jednak przedstawić chociaż podstawowy zarys, by wpasować opisywany wzór w szerszy kontekst. W okolicach pierwszej wojny światowej zaczęto stosować umundurowanie w bardziej stonowanych kolorach ziemi. Ciągle było ono jednolite, ale już pomagało żołnierzom zlać się z otoczeniem, szczególnie na dalszym dystansie. Kolejny przełom to okolice drugiej wojny światowej, gdzie armie po obu stronach konfliktu zaczynają stosować umundurowanie z charakterystycznymi plamami w różnych kolorach. Ich zadaniem jest rozbicie sylwetki żołnierza. Ludzkie oko dobrze rozpoznaje jednolite plamy kształtu człowieka, zwłaszcza gdy się ruszają. Ma jednak problemy, gdy człowiek ubrany jest w mundur z wzorem kamuflującym, składającym się z różnokolorowych kształtów. Od tego czasu zaczyna się rozwój tego, jakiego kształtu plamy trzeba używać i jak duże powinny one być. Z okresu zaraz po drugiej wojnie światowej pochodzi protoplasta opisywanego Woodlanda, czyli kamuflaż E R D L. Swoją nazwę wziął z ośrodka badawczego, który go opracował. Stosowano go jednak dopiero od czasu wojny wietnamskiej i też na ograniczoną skalę. Po tym konflikcie postanowiono zmodernizować E R D L. Po pierwsze, jego projekt zakładał wykorzystanie dwóch wersji, górskiej i nizinnej. Dodatkowo szukano czegoś bardziej skutecznego. To zbiegło się w czasie z opracowaniem nowego kroju munduru. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku wprowadzono do służby Woodland. Gdy porównamy E R D L z Woodlandem, możemy dojść do wniosku, że są bardzo podobne. To nie przypadek. Ten drugi powstał na bazie pierwszego. Nieco zmieniono paletę barw, przede wszystkim zmieniono tło. Dodatkowo Woodland był nieco większy niż swój protoplasta. W testach okazał się skuteczny i stopniowo wszedł na wyposażenie sił zbrojnych. Myśląc o opisywanym kamuflażu, nie sposób pominąć faktu, że był i ciągle jest bardzo dobrze widoczny w popkulturze. Osobiście sam dobrze kojarzę go z postacią graną przez Bruce'a Willisa w filmie Łzy Słońca. Jego wykorzystanie w realnych warunkach także jest powszechne. Woodland występuje w wielu filmach. Przyczyn tego stanu rzeczy jest kilka. Przede wszystkim był używany przez Armię Stanów Zjednoczonych. To już samo w sobie by wystarczyło, ponieważ opisywana formacja często pojawia się w popularnych produkcjach filmowych, jednak to nie wszystko. Woodland ma drugie życie także w formacjach paramilitarnych czy też wprost na wyposażeniu innych armii. Zwłaszcza po formalnym wycofaniu ze służby stał się łatwo dostępny. To sprawia, że chętnie wybiera się go także do ról czarnych charakterów, jednostek nieregularnych takich jak bojówki czy grupy typu P M C.
W końcu tak szeroko rozpowszechniony kamuflaż nie mógł być pominięty także w grach komputerowych. Wszędzie tam, gdzie trzeba pokazać wojsko, pojawia się ten popularny wzór nanoszony na umundurowanie. Dlatego uważam, że zostanie on z nami jeszcze długo. Mimo że ma już ponad czterdzieści lat, to wciąż jest skuteczny i widoczny w mediach. Mundury w Woodlandzie, jak wspomniałem, są dość uniwersalne. Nie mam możliwości przetestowania go w różnych miejscach świata, ale w Polsce sprawowały się co najmniej poprawnie o różnych porach roku. Dodatkowo, pasują dobrze do wyposażenia w uniwersalnym zielonym kolorze. Obecnie używam wyposażenia taktycznego w Ranger Green, który dobrze zgrywa się z Woodlandem. Oczywiście nie brakuje na rynku szpeju także w opisywanym kamuflażu. Zarówno tego z demobilu, jak i nowej produkcji. I to chyba największa zaleta opisywanego kamuflażu. Z biegiem lat stał się uniwersalnie dostępny. Nie ma problemu, by znaleźć wyposażenie w Woodlandzie w każdym przedziale cenowym. Co więcej, osobiście uważam, że bez względu na to, czy kupimy jakieś stare ubranie z demobilu, czy nowocześnie skrojony mundur, to dopóki będzie on w Woodlandzie, możemy być spokojni o to, że nas zakamufluje w warunkach leśnych. Sam polecam ten kamuflaż, gdy ktoś się pyta o dobry wybór do gier leśnych. Co prawda mamy już sporo bardziej nowoczesnych alternatyw, ale klasyka dalej broni się dostępnością. Mam nadzieję, że choć trochę przybliżyłem temat kamuflażu Woodland w tym krótkim materiale. Zostaw taktyczną łapkę w górę i komentarz. Do zobaczenia w kolejnym materiale.